Cześć, dzień dobry. Tutaj Aleksandra i podcast Slow Horsing. Jeśli słyszymy się pierwszy raz, to rozgość się. Serdecznie Cię witam. Jeśli słyszymy się któryś kolejny raz, to też Cię witam. Cieszę się, że słyszymy się ponownie. Mam nadzieję, że temat dzisiejszego podcastu przypadnie Ci do gustu. Kilka dni temu poprosiłam na Instagramie o zadanie pytań, w których postanowiłam odpowiedzieć w takiej właśnie dłuższej podcastowej formie. Padło ich kilka, na część z nich już pobieżnie odpowiadałam na Instagramie, ale jedno z nich zainspirowało mnie do tego, żeby zamiast takiego pełnego Q&A nagrać właśnie odcinek na ten temat. Odpowiedzi na pytania też będą, ale zacznijmy sobie od tego tematu. Mianowicie, jeden z obserwatorów zapytał mnie, jak długo jeździłam konno, zanim zdecydowałam się kupić swojego własnego konia. No i to jest proste pytanie, które słyszałam już wiele, wiele, wiele razy, również podczas live'ów z obserwatorami na Instagramie, również w stajniach, wśród znajomych, wśród zupełnych laików, amatorów, ale też koniarzy. Koniarzy rzadziej. Ono pada w różnych kontekstach, ale często jest podszyte taką wątpliwością dotyczącą tego, kiedy jest właściwy moment na to, żeby kupić konia. I ja od razu w drugiej minucie podcastu uchylę rąbka tajemnicy. Moim zdaniem taki właściwy moment może nigdy nie nadejść. I oczywiście nie namawiam do jakiegoś szarżowania, chociaż znam mnóstwo historii, kiedy ktoś szarżował i wcale nie przeszarżował. Natomiast myślę, że trochę używamy sobie tego argumentu o odpowiedzialności, o zdolnościach jeździeckich, o poziomie wyszkolenia do tego, żeby tego konia nie kupować, bo z jakiegoś powodu czujemy, że to nas przerasta, boimy się tego, albo może wcale nie chcemy mieć własnego konia, bo to też jest jakaś koniarska droga i to też jest okej jeździć na cudzych koniach, dzierżawić konie, czy jeździć w szkółce, czy zupełnie w rekreacji, takiej prawdziwej rekreacji przez wielkie R, przez wiele, wiele, wiele lat i na tym swoją przygodę otworzyć i zamknąć. Otóż zanim Malezja pojawiła się w moim życiu, jeździłam równo 3 lata. To wydaje się niewiele, natomiast jeździłam bardzo intensywnie, bo od momentu, kiedy wsiadłam na konia pierwszy raz w maju 2021 roku, do momentu, kiedy Malezja przyjechała ze mną do Nowej Wstajni 3 maja 2024 roku, to ja jeździłam 3, 4, czasem 5 razy w tygodniu. Bywało, że jeździłam więcej niż jednego konia dziennie. W tym czasie zrobiłam też kurs instruktorski, współpracowałam z kilkoma trenerami, zrobiłam dużo, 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 dużo różnych szkoleń. Uczyłam się rozpoznawania niepokojących symptomów u koni, uczyłam się pracy dosiadowej, uczyłam się trochę metod Franklina, trochę liznęłam tematów związanych z dobrostanem, chowem i hodowlą koni. Natomiast to wszystko było nic nie warte w obliczu tego, jaka rzeczywistość spotkała mnie w momencie, kiedy Malezja przyjechała do stajni i musiałam się rzeczywiście zderzyć z problemami, które nagle zaczęły nas dotyczyć w 200%. Stąd uważam, że pozyskanie ogromu wiedzy może tak czy inaczej nie dać Wam tej pewności, dlatego że po pierwsze wiedza dotycząca koni, ich dobrostanu, psychiki, nawet kwestii fizycznych, warunków utrzymania itd. Stale się rozwija, ewoluuje. Opinii specjalistów na rynku jest całe mnóstwo. Czasem naprawdę trudno połapać się w tym, co działa i jesteśmy trochę zmuszeni do tego, żeby wierzyć swojej intuicji, trochę do tego, żeby pójść za głosem zdrowego rozsądku, czasem lekko w oderwaniu od tego jeździeckiego światka. Czasem musimy po prostu eksperymentować albo brać na siebie mniejsze czy większe ryzyko tego, że dana metoda treningowa czy metoda pracy z koniem, czy jego, nie wiem, żywienia, utrzymania może w naszym przypadku nie zadziałać. Stąd raczej namawiam do tego, żeby szukać w sobie takiej gotowości do tego, żeby stale tą wiedzę poszerzać, żeby z otwartością do niej podchodzić, żeby szukać w różnych nurtach, niż oczekiwać od siebie, że przyjdzie moment, kiedy uznacie, że przeczytaliście absolutnie wszystkie książki świata na ten temat, że na wyrywki znacie właściwości lecznicze ziół, składy komercyjnych pasz i perfekcyjne wymiary boksu, w którym konia należy chować i hodować przez ściśle określoną liczbę godzin w ciągu dnia, czy wymiar pastwiska i skład ziół pastwiskowych, które na tym pastwisku powinny się znajdować. Bo każdy koń jest inny i to jest absolutny truizm, ale przez ostatni rok, kiedy Malezja jest pod moją opieką, wielokrotnie się o tym przekonałam, że teoria i to, co się sprawdza u większości, to jest jedno, a to, co się sprawdza u nas, to jest zupełnie inna bajka i historia. I takich koni znam mnóstwo, które wymykają się gdzieś tam schematom i oczywiście nie namawiam też do tego, żeby myśleć o sobie i o swoim koniu czy też przyszłym koniu, jako o jakichś wyjątkowych, szczególnych, oderwanych od rzeczywistości przykładach czy przypadkach. Natomiast prawda jest taka, że z tych wielu filozofii, choćby utrzymania czy żywienia, trzeba sobie po prostu powybierać rzeczy, które czujecie, że będą dla Was okej, no i też z którymi jesteście zgodni i one są gdzieś tam zgodne z Waszymi filozofiami, też innymi niż te, które są stricte jeździeckie. Kolejna rzecz jest taka, że praca z wieloma trenerami trochę zwiastowała to, z czym się spotkałam potem bezpośrednio w pracy z Malezją, ale trochę jednak to było zbyt słabe, zbyt małe uczucie, żeby z pełną świadomością sobie uzmysłowić to, jak trudna psychicznie jest praca pod siodłem z własnym koniem. Bo bez względu na to, jak dobrze, pewnie czujecie się na szkółkowych koniach, koniach, które dzierżawicie, czy koniach, które po prostu z jakiegoś powodu jeździcie, no to własny koń weryfikuje podejście do treningu. Nie tylko z takiego względu technicznego, czy z tego, jak bardzo może być wymagający w pracy pod siodłem, ale też dlatego, że ufam, że to jest koń na lata, a nie na lato dla Was. No i każdy błąd kosztuje dużo więcej niż na takim koniu szkółkowym. Nie dlatego, że te konie szkółkowe są jakkolwiek mniej warte, tylko dlatego, że to wy i wyłącznie wy będziecie później ponosić konsekwencje tego błędu. Każdego dnia, na każdym kolejnym treningu podczas codziennej pracy z waszym koniem. To jest ogromna odpowiedzialność, to jest też coś, co mnie zaskoczyło. Jako posiadaczkę konia nie spodziewałam się, że to będzie aż tak trudne do przepracowania głową. Natomiast to ugruntowało mnie jeszcze mocniej w przekonaniu, że siła tkwi w podstawach i że czasem ich wyrabianie może potrwać lata, nawet z teoretycznie dobrze ujeżdżonym koniem, pewnym podsiodłem, no ale takim, który nie był pracowany w sposób, który Wam odpowiada. Kolejną rzeczą, takim trochę truizmem jest to, o czym wspomniałam leciutko na początku. To znaczy, pytając mnie o to, jak długo jeździłam konno, dana osoba pewnie oczekuje, to jest trochę odpowiedź przez mój pryzmat własny, ja sobie to tak wyobrażam, być może nie oczekuję, no ale odniosę się do tego bezpośrednio w tym podcaście, że ja powiem, że byłam gotowa na konia, nie wiem, po 10, 15, 20 latach marzenia i bajania o tym, że będę końską matką. Otóż w naszym przypadku absolutnie tak nie było. Ja jestem ciągle młodym stażem jeźdźcem. I wiecie co? Obserwując ludzi, którzy mają 20-30 lat doświadczenia, widzę, że absolutnie niczego mi nie brakuje, wręcz przeciwnie. Nie chcę też w swoim braku doświadczenia upatrywać jakiejś ogromnej korzyści i zalety. Uważam, że to nie jest żadna korzyść i zaleta w takim bezpośrednim rozumieniu, natomiast po prostu jestem otwartym człowiekiem, który ma mnóstwo empatii, miłości do zwierząt.
Podchodzę do tego odpowiedzialnie, chcę jej zagwarantować najlepsze możliwe warunki. Ona jest moim życiowym projektem, jest moją wielką miłością i też w treningu i w utrzymaniu jej skupiam się na tym, żeby było dobrze. Skupiam się na wynikach badań, pracuję z ludźmi, którzy są mi bliscy, którzy gdzieś tam ze mną wajbują, a nie z tymi, którzy krzywdzą i mnie, i konia, są agresywni, gdzieś tam jest nam nie po drodze, stosują metody, którymi ja nie ufam, czy mają argumentację, z którą się nie do końca zgadzam. I też nie przyjmuję do końca tego punktu widzenia, bo na przykład on godzi w jakieś wartości podstawowe, które ja wyznaję. I z tej perspektywy praca z własnym koniem jest dużo łatwiejsza niż praca z końmi dzierżawionymi czy szkółkowymi, dlatego że macie wybór. Możecie wybierać wśród tych specjalistów, ekspertów, mieć ich wokół siebie i to naprawdę wierzę, że bardzo mocno kształtuje nas jako jeźdźców. To jest wielka szansa, naprawdę wielka. Trudno jest mi sobie wyobrazić inną sytuację, podobną, taką jeździecką, którą można byłoby sobie wykreować i z niej czerpać właśnie w ten sposób. Inną niż po prostu kupno własnego konia, wzięcie za niego całkowitej odpowiedzialności, no i taka próba wypracowania sobie kolejnych postępów w tam poszczególnych miesiącach, sezonach, latach. Znam kilka przypadków osób, to są głównie dziewczyny, które poznałam w internecie, moje obserwatorki na Instagramie, ale też trochę mam takich przypadków wśród swoich znajomych w stajni, czy po prostu znajomych koniarzy. To są przykłady osób, głównie dziewczyn, które kupiły konia po kilku, kilkunastu godzinach nauki jazdy konnej albo dlatego, że go zobaczyły i się zakochały od pierwszego wejrzenia. To oczywiście nie jest metoda, którą polecam. Konie to są zwierzęta niepodobne do psów czy innych zwierząt domowych w Polsce. Myślę, że kulturowo też tak się nie ugruntowało jakoś podejście do tych zwierząt zgodne z ich potrzebami rzeczywistymi. Takie podejście, wiecie, laickie, które byłoby społecznie ugruntowane, tak tradycją zakorzenione. Mam tutaj na myśli na przykład Niemców, Francuzów, Holendrów, którzy koni mają dużo, trzymają je obok domów i one są popularnym zwierzęciem domowym, więc oni jakby wyrastają w tym klimacie, uczą się je obsługiwać. Zresztą wtrącę tutaj pewne wtrącenie. W momencie, kiedy ja wsiadłam pierwszy raz na konia i w ogóle się z nimi zetknęłam już w dorosłości, a wcześniej jako dziecko nie miałam za bardzo styczności z końmi, mimo że jestem bardzo zwierzątkowa, to pierwszą moją myślą było: Boże, jaki dinozaur, jakie to jest zupełnie inne niż pies zwierzę, jak ono inaczej reaguje na wiele rzeczy. Dzisiaj, po 4 latach nauki jazdy konnej i jak od roku intensywnie pracuję z Malezją i ją tam obsługuję w różnych aspektach, no to ona jest moim szczeniaczkiem. Ona jest absolutnie odpowiednikiem psa, w takim sensie, że ona ma taki charakter bardzo psi. Moim zdaniem, może to jest gdzieś tam moja kalka, może ktoś obserwując nas z zewnątrz tego nie widzi. Natomiast nie wszystkie konie są takie i też ich potrzeby są skrajnie różne od potrzeb choćby zwierząt drapieżnych, które trzymamy sobie w domach. Stąd nie namawiam do tego, żeby tak zupełnie bez refleksji rzucać się na adopcję czy zakup konia, nie mając wcześniej żadnego doświadczenia z tymi zwierzętami, ale jednocześnie mam kilka przykładów osób, które sobie świetnie poradziły w takiej sytuacji i naprawdę są wytrawnymi, oddanymi, bardzo otwartymi, mądrymi opiekunami tych zwierząt. Nie robią im krzywdy, wręcz przeciwnie. Stąd kolejny raz apeluję. Otwartość i gotowość do poszukiwania rozwiązań, empatia i serce na dłoni często są wiele razy bardziej cokolwiek warte z perspektywy dobrostanu utrzymania zwierzęcia takiego jak koń w dobrej formie, niż 20 czy 30 lat doświadczenia jazdy czy obcowania z ludźmi, którzy mają na przykład skłonność do przemocy albo są wychowani na jakichś tradycyjnych przekonaniach dotyczących koni, które współcześnie wiemy, że chybione są w perspektywie takiego rozwoju psychicznego czy fizycznego tych zwierząt. Myślę, że nie ma takiego idealnego momentu, w którym warto jest zastanowić się nad tym, czy to już jest czas, żeby kupić konia. Jeśli chcecie mieć konia i jesteście na to gotowi finansowo, bo to jest ogromne obciążenie dla budżetu, jeśli wiecie, że macie czas na to, żeby się tym koniem zająć, to myślę, że to jest ten moment.
Rozważając kwestię zakupu konia, dobrze jest pamiętać też o tym, że bycie właścicielem konia, posiadanie konia wymaga zupełnie innych umiejętności niż po prostu jazda konna. Bo nagle okazuje się, że jazda konna to jest tylko wisienka na torcie, który codziennie z tym koniem wspólnie konsumujecie. Dlatego, że opiekując się swoim pierwszym koniem własnym, albo w ogóle przechodząc przez proces zakupu, staniecie przed wieloma decyzjami, do których wiele lat jazdy czy obserwowania jazdy innych ludzi was nie przygotuje. Ja na przykład szukając transportu myślałam sobie, Boże, zupełnie nie wiem, jak wybrać transport, czym się kierować, jakie rzeczy powinny mi przyświecać, co jest ważne, co jest nieważne, ile to w ogóle może kosztować. No żadna szkółka nas tego nie nauczy, a z drugiej strony nie ma też co się tego tak mocno bać i bardzo tym przejmować, no bo ostatnio wypożyczałam też odkurzacz piorący w wypożyczalni odkurzaczy piorących i również robiłam to pierwszy raz i nie towarzyszył mi zupełnie żaden stres w tym przypadku.
I oczywiście przykład, którym się posłużyłam, jest absolutnie wygięty w kosmos i pewnie nieadekwatny w wielu aspektach, ale z drugiej strony to jest zupełnie normalne, że rzeczy robicie albo w ogóle raz podczas całej waszej przygody z własnym koniem, bo na przykład nigdy nie zmienicie pierwotnej stajni, w której stoicie, albo robi się je na tyle rzadko, a świat się tak mocno zmienia, że trochę wszyscy jesteśmy w tym nowicjuszami i nie będąc sportowcem, który co weekend ładuje 4 czy 6 koni do przyczepy i jedzie je objechać na jakichś tam zawodach w okolicy, no to trudno jest sobie wyobrazić, żebyście mieli w tym sprawność i jakąś niesamowitą biegłość. I tutaj przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli do tego, że moim zdaniem, tutaj zaznaczam, że to jest wyłącznie moja opinia, ale potwierdzona <laughs> rocznym doświadczeniem, dużo ważniejsze od takich umiejętności stricte jeździeckich czy sportowych jest to, żeby w momencie podejmowania decyzji o zakupie konia ugruntować sobie właśnie te wszystkie wasze filozofie w głowie, to czym wy się kierujecie w kwestii dobrostanu, co jest dla was rzeczą, z której nie zejdziecie, z którą nie można dyskutować, która absolutnie nie podlega kompromisom, a co tym kompromisom podlegać może. Mam tutaj na myśli taki lekki wstęp do tematu związanego z profesjonalistami i ekspertami, których na rynku jest całe mnóstwo. Naprawdę ta branża się rozwija w tej chwili w szalony sposób. I tutaj mówię nie tylko o trenerach, chociaż już i tak mamy do czynienia z trenerami, którzy bardziej się skupiają na kwestiach związanych z behawiorem konia, na kwestiach związanych z jego sylwetką, ruchem, nad trenerami, którzy pracują dosiadowo z jeźdźcem, którzy pracują z nim nad przełamaniem jakichś lęków psychicznych tematów. I nadal nie są to psychologowie sportu, którzy zajmują się zupełnie inną branżą. Są kowale, którzy się specjalizują w kwestiach ortopedycznych, też w poprawie wydajności ruchu. Są tacy, którzy po prostu tylko werkują konie. Są dentyści, każdy ma inną metodę pracy, różni weterynarze różnie podchodzą do kwestii profilaktyki itp. Itd. Przy czym w poszczególnych tych grupach ekspertów i specjalistów zauważyłam, że ostatnio też panuje całkiem niski poziom świadomości dotyczący konkurencji i tego, co robią inni. Ostatnio miałam sytuację, że weterynarz, z którym miałam okazję współpracować, wyraził zdziwienie, że istnieje ktoś taki jak Bitfitter, co świadczy o tym, że nawet osoba, która jest tak blisko koni, no nie ma wiedzy, która mnie się wydaje zupełnie oczywista, bo z usług Bitfittera już podczas naszej rocznej przygody korzystałam kilka razy. I jestem pewna, że ostatecznie To, w jaki sposób to wędzidło zostało dobrane, ma dużo znaczenie w kwestii treningu i tego, jak on w tej chwili wygląda, więc absolutnie doceniam ten temat i czuję jego wagę. Natomiast poziom świadomości w tym aspekcie jest nadal niski. Do czego zmierzam? Otóż do tego, że kluczowe jest, nie możecie się nauczyć wszystkiego, nie będziecie specjalistą od każdej jednej dolegliwości czy potrzeby waszego konia. Okej, są osoby, które postawione pod ścianą z niemocy i z chęci pomocy własnemu koniowi nauczyły się na przykład robić kopyta. Super, trzymam za tych ludzi kciuki, kibicuję. Dla mnie to jest poziom, którego nigdy nie przejdę. No ale to jest fantastyczne. Natomiast można się nauczyć robić kopyta, można sobie zrobić kurs technika weterynarii, jak chcecie być spokojni, można sobie zrobić papiery rolnicze, bardzo wiele rzeczy można przerobić, nauczyć się trochę zoodietetyki, trochę ziołolecznictwa, czytać, kształcić się, jeździć na szkolenia dosiadowe, ale nie jesteście w stanie pochłonąć całej tej wiedzy, która będzie Wam w toku przygody z koniem potrzebna. Zakładam, że większość z Was nie skończy pełnych studiów weterynaryjnych ze specjalizacją w leczeniu koni, nie nauczy się robić im zębów, nie zgłębi wszystkich programów profilaktycznych dla wszystkich koni świata we wszystkich regionach, które gdzieś tam mogą Was jakkolwiek lekko muskać w temacie tam przygody czy bytności z koniem w różnych miejscach. To jest niemożliwe. Dlatego trzeba sobie wypracować, no właśnie tą otwartość, o której mówiłam, zaufanie do specjalistów, ale też wiedzę dotyczącą waszych potrzeb i waszego konia, no i umieć ją zrewidować w kontekście tego, co ci eksperci i specjaliści sobą prezentują i co wam dają. Bo rynek jest pełen ludzi, którzy chcą wam pomóc, niektórzy z nich. Rynek jest też pełen ludzi, którzy chcą was wykorzystać. No i zachęcam do tego, żeby mieć na to wrażliwość i wiedzieć, na co się zgodzicie, no a co nie przejdzie zupełnie w waszym sposobie wychowania czy opieki nad koniem, którego zdecydujecie się ostatecznie kupić. No i niestety, to jest znowu obszar, którego nie nabędziecie, jeśli nie spróbujecie, jeśli nie wejdziecie w tę historię, jeśli nie staniecie przed tymi wyborami, jeśli weterynarz nie odwoła wam 15 razy wizyty profilaktycznej, a dentysta nie ogarnie konia w 2,5 minuty ku zdziwieniu wszystkich zebranych i waszych nerwów. Nie będziecie wiedzieć, czy to jest dla was okej, czy nie okej. Trudno wam będzie wybrać saddle fittera, jeśli parę razy się pewnie nie natniecie na jakieś kiepskie siodło. Też słyszałam dużo takich historii. No podstawową wiedzę, żeby się nie dać oszukać, trzeba mieć, no ale trzeba mieć też gotowość do eksperymentów, no bo nie da się wiedzieć wszystkiego i nie da się tych wszystkich ekspertów zastąpić. Nie bez przyczyny oni jednak są na rynku. I ja ufam i wierzę w to, że często to są też osoby, które opiekują się własnymi końmi.
że oni jednak chcą działać na rzecz dobrostanu tych zwierząt. I to jest filozofia, która też mi pomaga weryfikować tych ludzi, przechodzić przez współpracę z nimi, szukać ich i tak dalej, ale też porozumiewać się z nimi, bo wierzę, że nie każda współpraca od samego początku musi być usłana różami. Zresztą pewnie w jakichś kontekstach byłoby lepiej, gdyby nie była, no bo nie jest łatwe zawsze dla wszystkich przyjmowanie krytyki czy jakichś obiektywnych opinii z ust innych. No ale komunikacja i wiara w to, że mamy wspólny cel, który nam przyświeca, czyli dobro jeźdźca i konia, no jest tutaj kluczowa. Jeśli co do tego się zgadzamy, to jestem pewna, że dużo rzeczy można wypracować. I osoba, która nawet gdzieś tam nie podchodzi Wam charakterologicznie albo nie jest szczytem marzeń w kontekście dostępności czy obsługi klienta, mimo wszystko wniesie w Waszą jeździecką rzeczywistość dużo dobrego i okaże się świetnym wyborem. Na koniec w ramach podsumowania dwa słowa o tym, że liczba lat wyjeżdżonych w siodle naprawdę uważam, że nie ma znaczenia. To nie jest kwestia, którą się powinniśmy posługiwać, ani żadna miara, którą się powinniśmy mierzyć, dlatego że ludzie w bardzo różny sposób przyswajają jeździecką wiedzę, mają różne predyspozycje do uprawiania tego sportu, mają różne ambicje dotyczące jego wykonywania, jakichś osiągnięć, poszczególnych celów, które chcą zdobyć. No i inaczej będzie jeździła osoba, która zaczęła w momencie, kiedy była w fizycznym piku, która jest zmotywowana, otoczona szeregiem trenerów, psychologów sportu, fizjoterapeutów, dietetyków, którzy ją w tym sporcie wspomagają, a inaczej będzie jeździła dorosła osoba, która zaczęła po 30, jest zmotywowana do tego, żeby czerpać wiedzę dotyczącą realnego, prawdziwego dobrostanu zwierząt, która jest zainteresowana ich mentalem, która jeździ regularnie, nawet kilka razy w tygodniu, natomiast jeździ w wymiarze rekreacyjnym, niesportowym. A branie pod uwagę tych dwóch zmiennych, czyli stylu i warunków jazdy, to i tak jest za mało, bo może się okazać, że dwie osoby trenujące na sportowym poziomie przez x lat jeździły z różnymi trenerami, którzy zaszczepiali w tych ludziach różne filozofie, ale też inną technikę jazdy, bo ostatecznie to też jest ważne i ma ogromne znaczenie. No i ta technika potem bezpośrednio się przekłada na to, co oni w siodle reprezentują, jak sobie potrafią poradzić z własnym koniem, co z nim zrobić, jak go przeprowadzić przez trudne momenty Nie na każdego konia będzie działała każda metoda. Nie każda metoda, która była w Was zaszczepiana przez wiele lat, może być obiektywnie dobra. To znaczy część z nich może na przykład godzić w jakiś sposób w dobrostan i może się okazać, że nawet dzisiaj nauka o tym nie wie i nie mówi. Jeszcze tego nie zbadaliśmy, jeszcze nie wiemy, jak konie reagują w niektórych aspektach. Mamy do tego otwartość, dopuszczamy, że tak może być i może się okazać, że za kilka lat wiedza dotycząca koni wywróci się do góry nogami i okaże się, że metody, którymi się posługujemy dzisiaj i które uważamy za dobre i etyczne, dobre i etyczne nie są, bo godzą w ten dobrostan taki prawdziwy, rozumiany w sposób taki, jak definiuje to współczesna nauka. Podsumowując i żegnając się z Wami w tym odcinku, ja jeździłam 3 lata, zanim kupiłam Malezję. Intensywnie się w tym czasie szkoliłam, intensywnie pracowałam nad sobą psychicznie i fizycznie. Natomiast rzeczy, które mnie po tym zakupie spotkały, czasem mnie zaskoczyły. Okazało się, że technika jeździecka, którą się posługiwałam, musiała zostać zweryfikowana i że poznałam w międzyczasie mnóstwo osób, które mimo mniejszego poziomu wyszkolenia
Z powodzeniem opiekują się swoimi końmi, czerpią radość z bycia z nimi, cieszą się wspólnymi dniami i chwilami, też tymi w siodle. Moim zdaniem większą wartość ma to, jak jeździcie i jak jesteście psychicznie gotowi na ten zakup i finansowo, niż to, ile godzin wyklepaliście w siodle, w szkółkach, na rajdach, na prywatnych treningach, na koniach dzierżawionych. To jest rzecz, która będzie może nie marginalna w momencie, kiedy staniecie oko w oko z własnym koniem, ale jestem pewna, że ona zejdzie na dalszy plan, choćby ze względu na to, że podstawową wartością będzie dla Was utrzymanie tego konia w dobrych warunkach, no i zapewnienie mu wszystkiego, czego on potrzebuje. A wiedza i możliwości dotyczące tego, czego on potrzebuje, jest tak szeroka i tak się zmienia, że bez ogromnej otwartości takiej emocjonalnej i otwartości na właśnie naukę, no będzie trudno to unieść. Stąd zachęcam do tego, żeby czytać, żeby się dowiadywać, ale żeby też pracować nad sobą w kwestiach takich samorozwojowych, być może skusić się na wizytę u psychologa sportu, przyjrzeć się swoim wyzwaniom, kłopotom, które czasem napotykacie w tematach końskich, zastanowić się, jak one mogą z wami rezonować w momencie, kiedy będziecie jedynymi odpowiedzialnymi za to, żeby utrzymać siebie i konia we względnej homeostazie. Tymi słowami się z wami żegnam. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka.
Cieszę się, że pogadaliśmy sobie na ten temat. Dziękuję za to pytanie. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu, który już niebawem. Ale zanim całkowicie się pożegnamy i zanim skończę dzisiejsze nagranie, to powiem Wam jeszcze dwa słowa o tym, że prace dotyczące e-booka o tym, jak kupić własnego konia i nie zwariować, są już na całkowitym ukończeniu. Jesteśmy na etapie, kiedy książka jest po pierwszym składzie, wybieramy ilustracje i zdjęcia do niej. Wierzę i ufam, że latem będzie można ją kupić, a w niej więcej podobnych tematów, więc jeśli interesują Cię kwestie związane z zakupem konia i tym, jak się do niego przygotować, to zaobserwuj mnie na Instagramie. Tam możesz spodziewać się nowości i newsów dotyczących publikacji e-booka. Tym samym ostatecznie się z Tobą żegnam. Dziękuję za wysłuchanie i życzę Ci pięknego dnia, dobrego tygodnia. Cześć, pa!